Proszę pani sołtys Piątek.
Dziękuję. A ja dzisiaj mam zapytanie do Państwa radnych. Czy mogą mi powiedzieć, co kierowało nimi, że nie udzielili panu wójtowi absolutorium? Czego nie dopełnił, nie wykonał? Bo nie wiem. Chciałabym wiedzieć, żeby każdy z radnych, który głosował przeciwko, powiedział mi, co jego zdaniem było źle, nie zrobione.
Może odwróćmy pytanie, może niech się wypowiedzą, co głosowali za. Dlaczego?
A nie, ja wolę tych, co przeciw. To, co zrobione, to ja wiem, bo ja widzę to, że
<laughs>
Byłoby krócej, panie Marku, tak?
to nie jest zrobione.
Byłoby krócej.
Ale pozytywne wszystkie były opinie, więc Wszystkie opinie były pozytywne, słucham.
Proszę panie radny Zielonka. Słuchamy może to wyczerpującej odpowiedzi za wszystkich radnych.
Tak.
Ci, którzy głosowali już.
Znaczy ja nie będę odpowiadał na to pytanie, bo pan przewodniczący za każdym razem przy każdej uchwale daje możliwość wypowiedzenia.
To niech się wypowiedzą ci.
Więc jeżeli radny nie skorzystał z tej opcji, a ma takie prawo, no to proszę uszanować decyzję. Dziękuję.
Także proszę panie radny Czarnecki.
Jeżeli pani sołtys jest taka ciekawa naszej opinii, proszę do nas napisać na mailu, bo my tu już wałkowaliśmy kilka razy, po kilka godzin ten temat. Co prawda i na sesjach, i na komisjach zbiorczych. Także no w tym momencie nie będziemy się rozwijać następny raz, ale bardzo chętnie mogę na piśmie odpisać.
Ale opinia komisji jest pozytywna.
Słucham?
Opinia komisji pozytywna, nie rozumiem. Opinia RIO pozytywna.
Nie no, dwie opinie
Znaczy,
Spokojnie.
były.
ja powiem to tak, mieliśmy już nie rozmawiać na ten temat, tylko w tym momencie, nie wiem, może koledzy z drugiej grupy odpowiedzą, dlaczego wyszła uchwała, wniosek w formie uchwały taki, a nie inny z całej komisji rewizyjnej, bo to, co było zrobione na komisji rewizyjnej, to jest pogwałcenie prawa.
Niech skończy.
Mimo opinii prawnika, że takich rzeczy nie powinno się robić. Po prostu komisja rewizyjna, twierdząc, że ma siłę, głosowała wniosek, uchwałę dotąd, dopóki ją przegłosowali.
Tak, musiało być za.
A wszystkie argumenty,
Panowie, na razie u was wszystko musi być za. Wszyscy to widzą.
Proszę panie radny Zielonka.
bardzo się cieszę, że w końcu ludzie zaczynają to widzieć. Dziękuję.
To ja tak uzupełniając troszeczkę to, co powiedział Damian, bo faktycznie zmierzył to we właściwym kierunku. Pani sołtys, ile razy zdarzyło się Pani, że była Pani do końca obrad? Rozmawiamy za każdym razem o tym samym, my jesteśmy do końca, więc wszelkie informacje, które są Pani potrzebne do tego, żeby ułożyć sobie odpowiedź na pytanie, które Pani zadała, mogłaby Pani poskładać z tych małych klocuszków, o których rozmawialiśmy za każdym razem na każdej sesji. Więc jeżeli szuka Pani odpowiedzi, może Pani spotkać się z nami, czy napisać pismo i na pewno odpowiemy.
A jeżeli wolałaby Pani sama tutaj ten wątek rozwinąć, zachęcam do lektury i obejrzenia materiału wideo, który jest dostępny, zdaje się.
Proszę pani sołtys jeszcze.
Chciałabym, żeby ta wiedza nie dotarła tylko do mnie, ale też do innych ludzi, mieszkańców tej gminy, dlatego wolałabym, żeby to się odbyło tu, teraz i przy kamerze.
Każdy ma dostęp, szanowna Pani, do YouTube'a. W XXI wieku też ma możliwość skorzystania nawet z biblioteki po to, żeby sobie pójść i odtworzyć na komputerze, jeżeli tego nie ma. Więc co teraz przed kamerą, o czym będziemy rozmawiać? Mamy teraz punkt.
Ja chcę tylko, żeby każdy powiedział, co jego zdaniem było zrobione źle w roku 2018.
Proszę Panią, zachęcam Panią do uczestniczenia w obradach sesji, a jeżeli nie może Pani uczestniczyć w tych obradach, zawsze może Pani obejrzeć materiał nagraniowy, który jest dostępny na stronie.
Czyli nie wie pan, co było zrobione źle. Oglądam, proszę pana. Za każdym razem.
W takim razie ma Pani odpowiedź na swoje pytanie. Dziękuję.
Nie odpowiedział pan. Pan się wymiguje od odpowiedzi.